TATTOOMania 2012, koncerty, tatuaże dla ludzi, którzy się boją wejść do studiów tatuażu i nie wiedzą, co to naprawdę znaczy, nasze społeczeństwo. No i tyle, no. Coraz częściej się mówi o tym, że widzi się ludzi wytatuowanych, a ludzie się mimo tego boją, jak jest. Więc zapraszamy wszystkich z zewnątrz tutaj na taką imprezę po prostu. Tanio, szybko i przyjemnie.
Po raz pierwszy organizujemy. Była to, mówię, taka inicjatywa czysto koleżeńska. Miało być to po prostu spotkanie kilku znajomych studii i wspólne tatuowanie. Rozeszło się to troszeczkę na większą skalę i bardzo nas to cieszy. Mam nadzieję, że to jest nie ostatnia impreza z tego cyklu. Jeśli chodzi tak o pokazy tatuażu, będzie pokaz jazdy na rowerach, na BMX-ach. Będą też zaprzyjaźnieni harley'owcy nasi. Będą ludzie, którzy będą malować farbami, pastelami. Zajmiemy się też małymi dziećmi. Oczywiście, jeżeli ktoś ma chęć, żeby małe dzieci też zobaczyły, co to są tatuaże, żeby się tego nie bały, bo to jest kultura, która nas otacza. To miała być taka inicjatywa bardziej rodzinna, dlatego majówka też tak do tego skłoniła, żeby przyjść z całymi rodzinami i móc zobaczyć. Scena jest taka na tyle przystępna, że myślę, że każdy może wejść i zobaczyć, jak tak naprawdę ta kultura wygląda.
Liczebność tatuażu na sobie oznacza coś innego niż jest. Nie ma czegoś takiego. Ważne jest to, kim się jest na co dzień. Jeżeli ktoś się tego boi, to niech się boi, ale mamy zamiar zrobić taką imprezę, żeby pokazać, że tak zupełnie nie jest. Moja mama bała się całe życie, poznała mnie, moich kolegów i uważa, że mam najwspanialszych znajomych na całym świecie, jakich powinienem mieć.
Panuje taki mit, że jak się zrobi jeden tatuaż, to na pewno się przyjdzie po następny. Także myślę, że coraz więcej ludzi robi sobie coraz więcej tatuaży. Także myślę, że to jest taka kultura, która długo, jeszcze długo będzie wśród nas.